Cześć! Dziś przygotowałem dla Was test oraz unboxing pilarki, okrzesywarki Parkside P A H E dwadzieścia L I A jeden. Urządzenie to należy do rodziny Parkside X dwadzieścia V Team. A więc zabieramy się za ten unboxing. W otwarciu ukazuje się nam okrzesywarka, pilarka do gałęzi. W zestawie znajduje się pas na ramię, który montujemy tutaj. Następnie osłono, osłona prowadnicy, prowadnica wraz z łańcuchem oraz sto mililitrów oleju biodegradowalnego do łańcuchów. Oczywiście instrukcja obsługi. Dobrze, może, może tak po kolei postaram się Wam omówić, co, jak, co jest w tym urządzeniu. Włącznik. Tutaj mam, macie włącznik, plus do tego blokadkę włącznika. Niestety akumulatora nie ma w tym zestawie. Jest kluczyk do regulacji. Następnie rozsuwamy, rozsuwany, rozsuwamy urządzenie w tym miejscu. Długość przed rozsunięciem to jest sto osiemdziesiąt osiem centymetrów.
a maksymalnie po rozsunięciu jest dwieście siedemdziesiąt centymetrów. Następnie możemy, możemy ustawiać kąt, kąt przesuwu, kąt cięcia yy, gałęzi. Tutaj, o. Tutaj macie wlew oleju do łańcucha. Śruba montażowa napięcia łańcucha i miecza okrzesywarki. Miecz, jak i łańcuch okrzesywarki jest yy, firmy Oregon. Dla mnie, jako użytkownika tej okrzesywarki, najważniejsza będzie masa własna, którą producent podaje na dwa i sześć dziesiątych kilograma, ale bez osprzętu. Wraz z osprzętem, czyli akumulatorem, najprawdopodobniej będzie ważyła w granicach trzech kilogramów. Wysokość maksymalna cięcia jest tego urządzenia do czterech metrów po rozłożeniu oraz długość ciętego materiału będzie wynosiła do dwudziestu centymetrów. Resztę danych technicznych dostaniecie w przebitkach. Przed rozpoczęciem pracy tą okrzesywarką doradzam przeczytanie instrukcji obsługi. Tam jest dość dokładnie opisane, jak użytkować to urządzenie.
No tnijże, kurwa.
Jak oceniam tą okrzesywarkę po kilku godzinach pracy? Urządzenie według mnie jest dość solidnie wykonane. Jest intuicyjna obsługa. Do urządzenia też należy dokupić olej do smarowania łańcuchów. Ten w zestawie kończy się po około godzinie, półtora godziny pracy. Jak każde urządzenie, to, to też posiada swoje plusy, jak i minusy. Do plusów mogę zaliczyć osprzęt firmy Oregon, czyli miecz i łańcuch, który będzie możliwość dokupienia w łatwy sposób. Na pewno usprawnia pracę w ogrodzie, nie trzeba ani drabiny, ani piły ręcznej. Możliwość cięcia konarów i gałęzi do dwudziestu centymetrów i daje radę, nie staje. Trzyletnia gwarancja po zakupie. I do tego urządzenia dokupiłem akumulator czteroamperogodzinny. Wytrzymuje on około dwóch do trzech godzin pracy. Dobrze. Teraz następnie są minusy. Niestety, brak akumulatora i ładowarki w zestawie. Według mnie jest to dość słabe. Powinna być co najmniej dołożony akumulator dwuamperogodzinny. Brak możliwości pracy w wilgotne dni deszczowe. Ograniczony czas pracy do trzydziestu minut ciągłej. I często trzeba kontrolować napięcie łańcucha tnącego i smarowanie. Dobrze. Podsumowując, urządzenie to upraszcza pracę w ogrodzie i według mnie ma dobry stosunek ceny do jakości. Jeśli macie jakieś pytania, no to zadawajcie je w komentarzach. Cześć i do zobaczenia w następnym nagraniu.